Inżyniera budownictwa, autora mapy, tak, autora plantacji miejskiej, no bardzo, bardzo zasłużonego dla Jarosławia. Ale ten jego plan Jarosławia z 1906 roku i mapa powiatu jarosławskiego, no to są takie podstawowe źródła dla naszych terenów. Kamienica wspaniała. Słuchajcie Państwo, tu jest projekt tej kamienicy. Te projekty na ogół są w archiwum w Przemyślu, ja z tego korzystałam. I co ciekawego, w tym projekcie jeszcze nie ma tych popiersi, tych poetów i pisarzy, które są teraz, to znaczy znikły, zostały te dwa. Panie Bogusiu, niech to zostanie chwilę. Taka Marysia Ziembińska, kiedyś konserwator powiatowy w Przemyślu, zajmowała się architekturą Jarosławia, napisała taki artykuł na ten temat. Oczywiście to były lata, początek 70., jeszcze te wszystkie główki były. 7. Sienkiewicz zgadza się. Poza tym ona tam pisała, że był Kraszewski, no szkoda, że zniknął, że był Fredro, że był Krasiński, Wieszczowie, że był Norwid, Mickiewicz, Słowacki, nie wiem, czy kogoś pominęłam. Zostały dwie te główki. Jak zaczęliśmy się temu przypatrywać, to ta główka nam pasuje do Chopina. No i ja tak napisałam w tym. Czy tak jest do końca, to nie wiem. Trochę ta twarz mi tak nie pasuje, ale niektóre wizerunki Chopina, ta chusta wokół szyi, to upięcie tego materiału pasują do Chopina. My mamy zdjęcie tej kamienicy z tych lat 70., no ale niestety nikt nie zrobił zdjęcia tych popiersi, więc no niestety nie można zidentyfikować. Mnie mówiła koleżanka, że konserwator kilkanaście lat temu chciał dać pieniądze na tę kamienicę, no bo to naprawdę wstyd. Ja trochę tam złośliwie napisałam w tej gazetce, że swoi, ale obcy, czyli Żydzi zrobili to, a my jakoś nie potrafiliśmy tego uratować. Tylko tam jest taka sytuacja, to dotyczy niestety wielu kamienic jarosławskich, wspólnota mieszkaniowa, kilkunastu właścicieli. I oni się nie dogadali, no bo to nie sztuka wziąć od konserwatora pieniądze, no ale trzeba ten remont prowadzić, no trzeba też pewnie jakiś wkład własny dać. No i niestety ta kamienica no, zaczyna coraz gorzej wyglądać.